Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku DailyMaj. Dzisiaj będzie haul zakupowy z Rossmanna oraz Pepco, więc zapraszam was serdecznie do oglądania. No, trochę rzeczy kupiłam. No, w każdym razie pierwsza rzecz, e, najwięcej ja zakupiłam, słuchajcie, z Pepco. Więc najpierw rzeczy z Pepco wam pokażę. Takiego słoninka kupiłam sobie, proszę bardzo. On kosztował, słuchajcie, siedem złotych. Jak ja go zobaczyłam, to totalnie wiedziałam, że ja muszę go kupić. I jeszcze w sumie nie wybrałam miejsca, gdzie on będzie stał w sumie. Coś tam myślałam o regale, może na parapecie. No nie, muszę się zastanowić po prostu. Szkoda, że nie było w tym Pepco więcej jakichś takich, wiecie, figurek <laughs> i tak dalej, takich, wiecie, ozdób i tak dalej. Bo chętnie bym kupiła, bo chciałam właśnie też, wiecie, pokupować jakieś dekoracje i tak dalej do mojego pokoju. A niestety nie było. I w ogóle ten, ta figurka właśnie tego słonika była, tego słonia była tylko jedna. <laughs> Jedna na milion. Proszę bardzo, więc siedem złotych i taki piękny ta figurka. Drugą rzeczą z Pepco jest to. Tak, to jest zestaw do malowania po numerach. I taki jeden zestaw, słuchajcie, dwadzieścia pięć złotych. Ja kupiłam ten oraz kupiłam drugi. No ten drugi to też jest bardzo ładny, proszę bardzo, z takim pieskiem, więc kupiłam dwa takie. No, jak wiecie, ja uwielbiam po prostu takie D I Y i tak dalej, więc skusiłam się. No akurat były, wiecie, nowe wzory, więc jakby wzięłam właśnie, bo były nowe, więc wzięłam po prostu, <laughs> bo są naprawdę bardzo ładne. Kupiłam też markery. Proszę bardzo, za dwadzieścia złotych taki zestaw markerów, proszę bardzo, tak się to się otwiera. O, proszę bardzo, takie. No i jak już widzę tutaj, to one podobno bardzo ładnie y, malują, więc przetestujemy sobie je w któryś dzień, więc czekajcie na test, bo na pewno będzie. Więc po prostu będę testować te markery. No, dwadzieścia złotych, spoko, bo one mają właśnie taką grubszą i taką podobno cienką, y, y, no, końcówkę. Kolejna rzecz, skarpetki. I słuchajcie, te skarpetki kosztowały dwanaście, dwanaście złotych. Cztery pary długich skarpetek szarych, proszę bardzo. No takie, wiecie, zwykłe, bo przeważnie mm, kupuję sobie jakieś takie, wiecie, kolorowe i tak dalej, a żebym miała takie zwykłe, szare, e, więc takie zwykłe, szare sobie kupiłam. Kupiłam sobie też e, zestaw e, m, takich zmazywalnych długopisów. Wiecie, jak ja szukałam w tym Pepco tych długopisów, właśnie w takim zestawie. Kurczę, no nie było, wiecie, ja weszłam na ten dział właśnie ten kreatywny i tak dalej, nie było. Były jakieś tam pootwierane, w ogóle była masakra z tymi długopisami, naprawdę były pootwierane, pozniszczane.
Masakra była. Naprawdę. Był taki, wiecie, były dwa takie kosze, dosłownie tam były tak porozwalane te długopisy. No jestem, no byłam w szoku. A przy kasie właśnie zauważyłam, że jest taki zestaw długo, dwóch, do, dwóch długopisów za pięć złotych, proszę bardzo, zmazywanych. O, tutaj nawet jest pokazane, że one zmazują, więc się skusiłam. E, drugi zestaw otworzyłam. E, drugi długopis jest tam, proszę bardzo. O. Więc się skusiłam. No i one mają tutaj, wiecie, tą gumeczkę taką. Rzeczy z Rossmanna. E, proszę bardzo, kupiłam sobie w końcu nową gąbeczkę. Proszę bardzo. Tyle. <laughs> Kupiłam sobie nową gąbeczkę. W sumie otworzę ją. Tak, chyba potrzebuję nożyczek do tego, tak. Dobra, to otworzę i się odezwę do Was zaraz. Dobra, wzięłam nożyczki. W ogóle widziałam na Liko, że są takie teraz przeceny, więc może się skuszę. No są teraz ogromne takie przeceny na Liko. Fajnie, o! I ona w ogóle jest gąbeczka do makijażu wzbogacona granatem, więc ciekawie, ciekawie, ciekawie. No tak się prezentuje, wiecie, taka zwykła gąbeczka, proszę bardzo. No. Różowiutka. Ekstra. O, jeszcze wam pokażę, bo kupiłam sobie y, ten szampon. Tak jak sądziłam, on był w Rossmannie. O, proszę bardzo. Z L'Oreal Paris. W ogóle tamten miał inne opakowanie, tam, y, tutaj wam wkleję opakowanie mojego poprzedniego, a ten po prostu ma inne opakowanie, ale myślę, że się niczym raczej nie różnią, bo w sumie ten sam kolor, wszystko w sumie praktycznie to same, tylko inne opakowanie, więc no. Więc wzięłam po prostu ten. No. Ja normalnie mam... <laughs> Ja muszę coś kupić, naprawdę. Właśnie jak byliśmy w Pepco, to mama mówiła, że kiedyś widziała, bo było przez długi czas, były takie, takie, nie wiem, takie szafeczki, coś takiego, że idealnie bym dała sobie do rogu i tam bym miała te kosmetyki. A niestety nie było. No, więc, ale może będzie, wiecie o co chodzi, może, nie wiem, wróci te, wrócą te, to właśnie te takie szafeczki, nie pamiętam jak to się nazywało. W każdym razie, no mam nadzieję, że będą też, bo naprawdę muszę zrobić porządek z tymi kosmetykami. Myślałam o tych koszach, ale z drugiej strony zajęłoby mi to dużo miejsca na toaletce, a po drugie, czy to by wyglądało tak ładnie, jakby były te wszystkie trzy nałożone? No nie wiem, no.
Trudna decyzja, powiem wam szczerze. Mm, zajęłoby mi to dużo miejsca, a po drugie, no też by nie było to za ładne. Więc ym, no strasznie mam problemy z tymi moimi kosmetykami z toaletki. Niestety one są aż tak duże, że nawet nie mogę ich schować do toaletki. Więc fajnie bardzo. A też chcę mieć do nich taki, wiecie, dostęp taki, wiecie, właśnie, że nie wiem, biorę sobie tak i tak dalej. Bo niby mogłabym schować do tych koszy, ale no wiecie, tam też mam dużo innych rzeczy, więc to by się wszystko tak, wiecie, pomieszało, no. Więc muszę coś wymyślić. Dobra, kochani, dziękuję wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego haulu zakupowego z Rossmanna oraz Pepco. Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych filmów na moim kanale, bo będzie ich tylko jeszcze więcej. Jak wiecie, teraz mam serię, teraz wymyśliłam właśnie taką serię DailyMaj, czyli przez cały maj będą odcinki codziennie. Od pierwszego maja do trzydziestego pierwszego maja są, tak, trzydziestego. Dobra, potem sprawdzę. <laughs> Do końca maja, od pierwszego maja do końca maja są odcinki codziennie, czyli DailyMaj. A ja się z wami żegnam i życzę wam miłego dnia. W sumie ja to wstawię chyba tak bardziej pod wieczór. Miłego wieczoru wam życzę.